Dzisiaj Wam powiem, ile dokładnie musicie uczyć się języka angielskiego, żeby się go nauczyć. Szybko. Generalnie, jeżeli jesteś jedną z tych osób, które co chwilę zmieniają metody nauki, a w ich języku nadal nic się nie zmienia, to ten materiał jest dla Ciebie. Może uczyliście się z fiszek, tak jak ja, hiszpańskiego, ale nic mi to nie dało. I przestaliście, tak jak ja. A może kupiliście podręcznik, trochę go powypełnialiście i też Wam to nic nie dawało, więc też w końcu przestaliście. O, jeszcze tu jesteście? A może zatrudniliście nauczyciela języka angielskiego, bo liczyliście, że to musi Wam coś dać. I po krótkim czasie też z niego zrezygnowaliście. Widzisz, każda z tych rzeczy była dobra. Miała swoją funkcję, którą dobrze realizowała. Tylko nie działały, bo po prostu robiłeś ich za mało. Znacie to powiedzenie ziarnko do ziarnka i zbierze się i nic się nie zbierze. Pastuch, który to wymyślił w XV wieku, z pewnością nie miał na myśli nauki języków obcych. To właśnie będzie wasz progres, jak się będziecie mało uczyć. Takie oferty jak ta albo ta to zwykły chwyt marketingowy. Niestety. Który zresztą działa, no bo kto by się chciał uczyć dużo, kiedy można uczyć się mało. Niestety nauka po minucie dziennie, czy nawet 4 lub 10 minutach nie będzie dawała Ci rezultatów. Albo inaczej, będzie Ci dawała. Takie. Wpychanie do naszego mózgu całkiem nowej siatki zasad i pojęć opisujących otaczającą nas rzeczywistość, tylko że w języku obcym, nie jest łatwe, bo mamy już taką siatkę, która działa i jest po polsku. A na dodatek ćwiczymy ją codziennie po kilka godzin już od kilkudziesięciu lat. Więc kiedy uczymy się nowego języka, nasz mózg postrzega te wszystkie nowe słowa i zasady jako niepożądane, bo są w wyraźnym konflikcie z siatką językową, którą już ma i która służy mu od lat. Żeby przebić się z całą tą nową wiedzą, musimy zasygnalizować naszemu mózgowi, że to, czego chcemy się nauczyć, jest ważne i będzie mu potrzebne. Dlatego tylko odpowiednio długie i regularne sesje będą w stanie zostawić jakiś ślad na waszej sieci neuronowej. No dobra, no to ile tego powinno być? Obserwując moich studentów, to zarówno takich mniej utalentowanych, jak i bardziej, bo to też gra dużą rolę, powiedziałbym, że 5 godzin tygodniowo to jest takie bezpieczne optimum. Powinniście się wtedy powoli, ale stabilnie posuwać do przodu. Nie będzie to wyprawa prywatnym odrzutowcem na Ibizę, ale bardziej taka bezpieczna i powolna jazda samochodem rodzinnym nad polskie morze.
Twój język będzie posuwał się w dobrym kierunku, natomiast nie będzie to nic szczególnie spektakularnego. Przejście z A2 do B1 w takim trybie nauki powinno Wam zająć powiedzmy około 10 czy 12 miesięcy, a przejście z B1 do B2 na przykład 12 do 15. I wiem, że znajdzie się przynajmniej jedna osoba w komentarzach, która napisze:
Ja się nauczyłem na C3, ucząc się po 16 sekund dziennie.
I różne inne wariacje tego komentarza. Wszyscy ludzie mają różne predyspozycje językowe i te różnice potrafią być naprawdę głębokie. Większość będzie miała podobny progres przy 5 godzinach tygodniowo, ale są tacy, którym wystarczą 3. A są i tacy, którzy potrzebowali będą 7, żeby w ogóle ruszyć z miejsca. <laughs> Tego Wam pewnie nie mówili w szkołach. Czym te 5 godzin powinno być? Zrobiłem kiedyś materiał, który bardzo ładnie odpowiada na to pytanie, link w opisie. Natomiast mówiąc w skrócie, dobrze by było, gdyby na te 5 godzin składała się produkcja w połowie, to znaczy mówienie i lub pisanie, a w drugiej połowie taka uważna konsumpcja treści. Uważna w sensie, kiedy już czegoś słuchasz albo to oglądasz, to starasz się zrozumieć, co się tam dzieje, zapisujesz nowe wyrażenia, których nie znasz, albo na przykład powtarzasz pewne kwestie za bohaterami. Jeżeli natomiast jesteście tacy jak ja, to nie interesuje Was zupełnie to, co bezpieczne, przewidywalne i wolne. Szukacie szybkich i spektakularnych rezultatów, które przypomną Wam, że macie talent, a życie tak naprawdę jest proste. Dla tych z Was wszystko powyżej 10 godzin tygodniowo to już będzie podróż prywatnym odrzutowcem na Ibizę. Jeżeli będziecie w stanie utrzymać tę ilość nauki tydzień w tydzień, to efekty mogą Was naprawdę przytłoczyć. Nie jest to niespotykane, żeby być w stanie przeskoczyć o jeden poziom językowy dosłownie w kilka miesięcy. Na przykład z A2 do B1 w 3, a z B1 do B2 w 5. Jeśli chodzi o długość i częstotliwość indywidualnych sesji nauki, to znacznie lepiej, kiedy są one trochę częstsze i krótsze niż rzadsze i dłuższe. Myślę, że to wystarczająco szczegółowa odpowiedź na pytanie, ile i jak długo. Jeżeli natomiast dalej nie wiecie, jak się uczyć, to w opisie zostawiłem link do moich darmowych 23 technik nauki angielskiego, które mogą pomóc Wam osiągnąć Wasze językowe cele o kilka czy nawet kilkanaście miesięcy szybciej. Kliknij, dzięki i do następnego.